Witam was w kolejnej części Trine. Ty też mi się nie podobasz. O, fiolka. Bardzo dobrze. Chociaż no tego zdrowia przydałoby się nieco więcej. Ale już nieistotne, jak wejść do góry. Na pewno nie dając się tak uderzać tym. No, a przynajmniej już trochę zdrowia uzupełnione. Czy coś jest do góry? To wygląda, jakby mogło być coś do góry i zapewne jest. No oczywiście, tam jest pająk. Pająków chyba jeszcze nie było. Pająki są dosyć wrednymi przeciwnikami. O czym będziemy mogli się za niedługo przekonać. Tylko jeszcze oczywiście pozdobywam tutaj rzeczy, które można zdobyć. To by było dobre miejsce na skrzynkę, ale na to wygląda, że żadnej tutaj no nie ma. Ale eliksiry zawsze są. Okej. Tutaj oczywiście mak. Bo te kolce mi się ani trochę nie podobają. Dobra, w dół. I to był pająk. Taki oto ciężki przeciwnik. Ale spokojnie, one jeszcze pokażą, co potrafią. Be- bez... <laughs> Be- Będzie śmiesznie. O szlak. No i pająk właśnie prawie mnie zabił. Tak samo i to. To, to już mnie zabiło tak na poważnie. Oż ty mały. One rzucają tam swoją siecią, ale ona całkiem dużo obrażeń zadaje. Trzeba na nie uważać jak najbardziej się tylko da, na te wredne pajęczyska. O nie, nie. Ej, czy to się wysunie? Powinno? Hm, no tak. Powinno, ale tego nie zrobiło. O, to, to uruchomiłem so- to sobie? Okej, to daje przejście w dół. Tylko pytanie, czy coś jest interesującego do góry? W jeden sposób można się przekonać. Op! Tylko to, okej. Czyli teraz oczywiście musimy zejść na sam dół. Przy okazji spróbując nie zginąć. Idź sobie. Dobra. O nie, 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 nie żaden śmiech <laughs> śmierci czy coś.
O nie. I drogi zły potworku, nie ma tak. Mam trochę przerąbane, szczerze mówiąc. Ale mogę zrobić tak. I jakoś powoli sobie przejść. O, mogę też tam, tam do góry. Nie, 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 nie. Hmm. Coś mi się wydaje, że tam do góry już się nie dostanę. Z jakiegoś powodu. Hmm. O, ho, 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 ho. No cóż. Może jakoś się da tam dostać, ale chyba nie, więc popłyńmy sobie tutaj, bo tutaj chyba znajdziemy sekret, którego szukam. Chyba że on już był wcześniej, ale wolałbym, żeby nie. Okej, trzeba się jakoś dostać do góry. Tam jest pająk, więc e, nie zmieniłem bohatera. Chodź tutaj, moja droga. Nie zlatuj. Trzeba was idealnie ustawić, żeby móc idealnie wejść. Proszę nie, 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 nie. To się nie utrzyma, prawda? Trzeba to zrobić nieco inaczej. Czy tak będzie dobrze? Yy, nie. Jest! Mam cię! Tutaj nie ma sekretu. Au. Tutaj była obowiązkowa droga. Ale właśnie, do góry coś było. Tylko że przegapiłem to. Tam chyba były tylko eliksiry, mam taką nadzieję. Okej. On dokładnie wie, gdzie strzelić. Tą swoją wredną siecią. Hmm. Ten teren wcale nie wygląda zachęcająco. O kurka. No dobra, mamy strażnika, z którym będziemy się musieli teraz rozprawić. Co raczej nie powinno być dużym problemem, jak widać. I to jeszcze nie jest koniec tego poziomu. Mamy oczywiście jeszcze tutaj wiele więcej niebezpieczeństw, które nas tutaj czekają. O, jaki sprytny, jaki skoczny. Może dajmy normalne strzałki.
O, pięknie. Zdrowie uzupełnione. No i dobra, teraz jakoś trzeba wejść do góry, jeśli już tylko ci przeciwnicy nie, nie będą się aż tak bardzo pojawiać. Ale widzę, że nie chcą przestać. Jeszcze któryś? No. I dobrze. Hmm. To może się po- okazać w pewien sposób problematyczne. Więc w sumie można zrobić coś takiego. Jeśli już tylko to będzie w dobrej pozycji szybko. Hmm. Jeszcze jedną. Oczywiście musi to dobrze zadziałać. Idź. Dobra. I prawie, że się udało skoczyć. Ale prawie to duża różnica. Dobra. Wysuń się. Mogę zrobić jeszcze jedną kostkę, prawda? Mogę. Teraz bez problemu. Dobra. Jestem tu i jestem tu. Pięknie.
The King's banner. The symbol looks like the artifact we're looking for.
What are these artifacts anyway?
Mamy drugi. Pięknie.
The second artifact, that of mind and power, had protected the castle and given strength to the king and his men. But the artifact was also protected by powerful charms, and only minds with pure thoughts could touch it. Over the decades, many kings and knights had tried to approach the artifact to no avail. The legend foretold that one day a hero of pure mind and justified intent would come and claim the artifact. But as our heroes came through the castle door, they realized that the undead had seized everything in the castle. This once magnificent place had been transformed into a place of terror.
This doesn't look like the castle I've heard about.
No. I can't believe this.
They have ruined, ruined it all!
We must hurry.
Oh,
On przetestował, to jest niebezpieczne. <laughs> Dobra, jesteśmy w zamku, który trochę na to wygląda, jest podniszczony. No ale cóż, tak to bywa czasami. O nie. Łucznicy powrócili. Dobra. Dopiero co się odrodził i już mnie mógł uderzyć. Eee, on przeżył. Mimo wszystko. O. Dobra. Wszyscy? Co to robi? Wiedziałem. What? Jak mogło do tego dojść? No dobra. A tam na dole jest jedna rzecz. Ehm, tutaj. <laughs> Już, już nie. Już nieistotne, mój drogi przeciwniku. O, tu jest skrzynka ukryta. Więc no ty mi się tutaj najbardziej przydasz w tym momencie. I proszę mnie tam nie spychać. Jak on mnie mógł zobaczyć? A nie przejdziesz do mnie, nie masz szans, mój drogi. Posążek orła. Zmniejszał energii przy użyciu czaru lewitacja. No, no, no to chyba wiadomo, do kogo to musi iść. Tak, już czuję, że pominąłem ten przedmiot, który daje mi nieskończoność tlenu. Coś tak wyczuwam, że pominąłem. No ale nieistotne już. I tak to nie będzie chyba aż tak bardzo wymagane. Chyba. Chyba że to jest dopiero później, ale nie wiem już w sumie. Jak to z tym wygląda? Nie, nietoperze i wojowniczka. Hmm, znaczy łuczniczka. Nasza złodziejka. To może być trudne wyzwanie. Ale został jeden. Dobra. Załatwione. Teraz traf. Dobra. No i tutaj chyba nie ma nic aż tak bardzo specjalnego, więc... Yy, tam nadal jest jedna wielka zła pułapka. I przy okazji tutaj nic nie ma interesującego. Trzeba przeskoczyć tylko przez kolce. Okej, nic trudnego. Ha, ja potrafię trafić, a ty nie. Tym się różnimy.
Dobra. Załatwione. Oczywiście, no nadal nie mogę uzdrowić mojego biednego wojownika, który by się tutaj bardzo przydał, ale no cóż. Mam przerąbane. Nie! Dobra. E, a ty mógłbyś wrócić na moment, bo tak trochę ciebie potrzebuję. I pyk, bym powiedział. No i dobra. O nie. O, jest, jest kula, jest kula, jest kula, tylko trzeba, trzeba najpierw do niej dojść. Dobra. No to teraz macie przeklapane. Hmm. Tam wygląda to, to wygląda jakieś przejście gdzieś. Okej. A. Dobra, stwórzmy sobie w takim razie tutaj jakąś kostkę i zobaczmy, co my tutaj mamy tak w ogóle. Okej. To wygląda zachęcająco. I to chyba tyle. Okej. Ulepszeni łucznicy. Dobra, to już jest coś, czego można się obawiać. Pudło. I nieco słabsi łucznicy, dobrze mi znani. Którzy już nie są aż tacy potężni. Hmm, chyba nie wystarczy tylko tego nacisnąć. Przesuń. Dobra. I zostałeś ty, mój drogi. I już nie. I tak, chyba tutaj potrzebuję właśnie tego, żeby to móc nacisnąć, bo chyba nic się za bardzo nie dzieje. Jeśli tego nie ma. Okej, spokojnie. Chciałbym, żeby to tutaj pozostało w jakimś stopniu. Bo tak, tam jest drugi przycisk. E, nie, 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 mój drogi, nie. Wracaj, nie uderzysz tam. Ech.
Jakbym mógł się tutaj wydostać? O! Bardzo dobrze. C- czegoś złapałem. O! No proszę bardzo. To w sumie tu jest jeszcze tego trochę. Okej, to przejście otwarte. Jak widzę, więcej niebezpieczeństw i będzie nowy przedmiot dla naszego jednego z bohaterów. Za niedługo zobaczymy, co to jest za przedmiot. Dobra, umieraj. Chyba że to jest sekret, ale <laughs> to by było dziwne, jeśli to byłby sekret, bo zbyt bardzo źle ukryty. I bardzo jest na widoku. I trzeba, i no, trzeba tamtędy przejść, żeby go zdobyć. Trochę was się zebrało. To gincie. I teraz trzeba tylko przejść jakoś tą górą. Co też nie będzie aż takie proste, coś czuję. Okej. Okay. Poz- A. Po nie pozwolicie, dobra, rozumiem. No i trochę się was tam zebrało. Nie zdążyłem otworzyć. Dobrze. Pozytywnie. Dobra. Już? Zero przeszkadzajek? Dobra. Mogę otwierać. Uuu, szybki strzał. A więc szybsze naciąganie łuku. Okej, to wygląda bardzo dobrze. Czy mogę to ulepszyć już teraz? Mogę. Pięknie. No, czuć, że jest szybciej. To na pewno mi pomoże. Hmm. Coś nie działa. <laughs> Pułapka nie zadziałała. No dobra, coś na pewno jest. Na pewno całe mnóstwo przeciwników i kolców. Więc nie wiem, czy było warto. Tam coś chyba będzie. Tam, gdzie ten przeciwnik się ukrywa. Już nie. O. Jesteś ty. No i kolejny poziom, ale to chyba... Chyba tutaj nic nie jest. Au. To jest obowiązkowa droga raczej. Ach.
Zobaczmy, co my tutaj możemy jeszcze ulepszyć. Dla ciebie bym mógł ulepszyć w końcu to, ale nie jest to mi aż tak <laughs> bardzo potrzebne. Więc pozostaje nam w sumie tylko... no, ulepszenie dokładnie w tym poziomie niczego. No cóż, będzie trzeba z tym poczekać. Jest ten łucznik, który gdzieś tam strzela. O, o, cześć. No to szybkie przeładowanie łuku bardzo się przyda. Z całą pewnością. O, dobra, chyba zginął. No można teraz naprawdę bardzo szybko. Dobrze strzelać. Czy ty byłeś w podłodze? Czy ty się ukryłeś właśnie w podłodze? No okej, może być i tak. Dobra. Ja bym w sumie chciał się jeszcze dostać po te eliksiry, jest ich całkiem sporo. Więc myślę, że mogłoby mi się przydać. Hop. No i tam jeszcze. Zróbmy tak. Nie! Moja biedna skrzynka. Ty, ty śmieciu mały. Hmm. Łobu, ty naprawdę masz całkiem fajny cel. Nie strzelasz za bardzo prosto. I tu już w sumie nic nie ma interesującego dla mnie, więc... Chyba że jest przeciwnik, którego bym mógł tutaj jeszcze zlikwidować. Którzy się tutaj skradają. Całkiem ich sporo. Tutaj pozostało, ale no... Już was nie ma. Co? Co ty robisz? Zabicie cię w takim stanie może być trochę trudne. Całkiem dobrze unikasz. No. Problem zażegnany. I czy tutaj jest coś, co mi pozwoli przejść dalej? No tak. Po prostu przeskoczę sobie dalej.
I tą bramę sobie jeszcze otworzę, czemu by nie? Okej. To może się okazać... Yy. Szybko, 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 szybko. Dobra. Nie widzę tutaj nic ukrytego. Szybko, szybko, szybko biegnij. Skacz! Jejku, to było blisko. Hmm. No, tylko podejdź, tylko podejdź, mój drogi. Zostaniesz zmiażdżony przeze mnie. Lub przez te zębatki. Prędzej czy później was trafię. Wszystkich. Dobra. Trochę jeszcze ulepszenia zdrowia. Mimo wszystko te wszystkie szkielety są dosyć, no, głupawe. Wpychają się w pułapki. Nie, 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 nie. Szybko, szybko. Skocz! O, dobra. O nie. Dobrze, że pająków nie ma. Ale zapewne za chwilę będą. Dobra, tutaj jest przejście, ale ja bym chciał jeszcze ciebie. A czy jest coś, coś jest do góry? Chyba nie wydaje mi się. Więc można tutaj lecieć w dół. Hmm, pozwól, że to wezmę. Dziękuję. No już tutaj wygląda to dosyć mrocznie, to wszystko. O i z tymi zębatkami tutaj może być całkiem zabawnie, jeśli chodzi o moje mosty. Ale zobaczmy, może coś z tego będzie dobrego. Uuu. Dobra, przynajmniej mam ten. Hmm, mogę budować tylko dwa, prawda? Tak. Tylko dwa. Dobra. To się nie porusza zbyt bardzo. Więc będzie można tutaj przejść. Tam są eliksirki. Hmm. Okej, bez problemu. Tutaj zbuduję raczej tą kość. Oj, tam jest skrzynka. Tam jest skrzynka. To się z całą pewnością może przydać. Hmm, niebieski kamień mistrzów. Co daje mi niebieski kamień mistrzów? Hmm. Okej, to bardziej się przyda dla naszej łuczniki, dla naszej łuczniczki, żeby miała więcej strzał. Bo teraz może strzelać trzema.
A skrzynki dla maga, no cóż. Jeszcze, jeszcze trochę to... Nie, już tego nie ulepszymy, ale <laughs> nieistotne i tak tego mamy całkiem sporo. Tu jest jakaś księga.
Look over there, what's that? Some sort of book.
Yes. I'll have a closer look.
I to na to wygląda kończy ten poziom.
With great enthusiasm, the wizard absorbed the contents of the king's journal. Of particular interest were the last pages. The king told of how they had found the ancient ruins, abandoned long ago. Statues of virtue and architecture beyond imagination had clearly impressed the old king. The king's journal did not contain much on the artifacts, but the vivid descriptions matched the signs on the tomb of the first guardian. In legend, there exists a place that the guardians had called their home. If this was true, and the ruins were the origin of the artifacts, our heroes might finally get some answers. The journal had carefully mapped out the location of the ruins. It was in the middle of the forest, a long distance away. Our heroes began to follow the directions in the king's journal. At the edge of the forest, the thief felt a strange sensation, a warm feeling in her heart.
Nieznane ciepło w sercu.
We've a long way to go if we want to reach the ruins before nightfall.
It's so calm here.
I feel like a boulder has lifted from my shoulders.
A tam jest do zdobycia rzecz. Okej. Dobra, znamy lokację trzeciego artefaktu. Jesteśmy sobie w całkiem przyjemnym lesie. Już nie w ruinach, zamkach i tak dalej, tylko po prostu w lesie, w całkiem przyjemnym miejscu. Zrobiłem ci przejście, ale no, ty jak widzę, no nie skorzystałeś z tego za bardzo. Hm. A mogę... Mogę to oczywiście tak jeszcze zlikwidować. No i czy się naturalnie cofniemy, bo tam jeszcze trochę rzeczy zostało. Mam na was naprawdę dużo strzał teraz, nie macie szans. Maksymalnie oczywiście będziemy mogli mieć nawet cztery strzały, więc to będzie bardzo fajna rzecz. Oczywiście jeszcze tylko dwa poziomy do tego. I będziemy mogli to mieć. Jakim sposobem ty nie umarłeś? O, jeszcze jeden.
Dobra, to się oczywiście zamyka, więc no, trzeba nieco uważać. A tam więcej łuczników, którzy próbują oczywiście mi coś zrobić. O ty, cwany, ty. Tak na moim checkpoincie? Ładnie to tak? O, witaj. O nie, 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 nie. No cóż, tak bywa. Nie wyszło tobie. Tobie też. Kompletne pudło, mój drogi. Hmm. <laughs> Tak sobie stałeś i nie wiedziałeś, co zrobić. O nie, już po mnie. Tak to mniej więcej wyglądało. Już zaakceptował swój los. Gdy mnie zobaczył przed sobą z, na z naładowanym łukiem. <laughs> No i proszę bardzo. Eee, a jakby uruchomić te rzeczy, bo one są tutaj no, niezbyt aktywne. Abym wolał, żeby jednak były. Za chwilę znajdzie się na to jakiś sposób. I fajnie było na, fajnie by było właśnie na ten most tutaj wskoczyć. No i proszę bardzo. A tam jest jakiś przycisk do uruchomienia pewnie tego. No cóż, zrobiłem to bez tego. To już koniec tego odcinka. Zapraszam do komentowania i oceniania. Do zobaczenia następnym razem.